Kurs Cudów, Rozdział dwudziesty szósty. Przejście. Część piąta. Nieznaczne utrudnienie. Nieznaczne utrudnienie może zaiste wydawać się duże dla tych, którzy nie rozumieją, że wszystkie cuda są takie same. Ten kurs jednak służy właśnie nauczeniu się tego. Jest to jedyny jego cel, bo stanowi wszystko, co jest do nauczenia się. I możesz się tego nauczyć na wiele różnych sposobów. Cała nauka jest pomocą lub utrudnieniem w osiągnięciu bramy nieba. Nic pomiędzy nie jest możliwe. Jest tylko dwóch nauczycieli wskazujących różne kierunki. I będziesz szedł po drodze, którą, która, którą prowadzi cię twój wybrany nauczyciel. Możesz obrać tylko dwa kierunki, dopóki czas pozostaje i dopóki wybór jest znaczący. Nigdy bowiem nie wytworzysz innej drogi prócz tej, która wiedzie do nieba. Dokonujesz jedynie wyboru, czy podążać ku niebu, czy też oddalać się od niego donikąd. Nie ma nic innego, co można byłoby wybrać. Nic nigdy nie jest stracone poza czasem, który ostatecznie nic nie znaczy. Stanowi on bowiem jedynie nieznaczne utrudnienie dla wieczności, całkiem bez znaczenia dla prawdziwego nauczyciela świata. Ponieważ jednak w niego wierzysz, dlaczego miałbyś go marnować, idąc donikąd, skoro mógłbyś się nim posłużyć, by dotrzeć do najwyższego celu, jaki nauka może osiągnąć? Nie myśl, że droga do bramy niebios jest trudna. Nic, czego podejmujesz się z pewnością celu, silnym postanowieniem i radosną ufnością, trzymając dłoń brata i dotrzymując kroku pieśni nieba, nie jest trudne do uczynienia. Zaprawdę ciężko jest za to błądzić samemu i nieszczęśliwemu na drodze nie prowadzącej do niczego i nie mającej żadnego celu. Bóg dał swego nauczyciela, by zastąpić nim tego, którego ty wytworzyłeś, nie po to, by on pozostawał z nim w konflikcie. To zaś, co on zastąpił, zostało zastąpione. Czas trwał w twym umyśle jedynie przez chwilę, nie mając żadnego wpływu na wieczność. Cały czas zatem minął i wszystko jest dokładnie takie, jakie było, nim wytworzono drogę do nicości. Maluteńka chwilka, w której popełniono pierwszą pomyłkę i wszystkie pomyłki wewnątrz tej jednej miała w sobie również naprawę dla tej jednej i dla tych wszystkich zawartych wewnątrz tej pierwszej. I w owej króciutkiej chwili czas przeminął, by ona bowiem, była ona bowiem wszystkim, czym on kiedykolwiek był. To, na co Bóg udzielił odpowiedzi, otrzymało odpowiedź i przeminęło.
Duch Święty nadal wiedzie ciebie wciąż wierzącego, że żyjesz w czasie i nie poznającego, iż ów przeminął, przez nieskończenie mały i bezsensowny labirynt, nadal postrzegany przez ciebie w czasie, choć jego już dawno nie ma. Myślisz, że żyjesz w tym, co jest przeszłością. Wszystko, na co spoglądasz, widziałeś jedynie przez chwilę dawno temu, nim nierzeczywistość tego ustąpiła prawdzie. Ani jedno złudzenie nie pozostaje w twym umyśle bez odpowiedzi. Niepewność tak dawno temu przyniesiono do pewności, że zaiste trudno byś tulił ją do serca tak, jak gdyby wciąż stała przed tobą. Ta króciutka chwila, którą chciałbyś zatrzymać i uwiecznić, przeminęła w niebie zbyt wcześnie, by cokolwiek mogło zauważyć, że przyszła. Tego, co znikło zbyt szybko, by wpłynąć na proste poznanie Syna Bożego, nie może już być, abyś mógł to obrać za swego nauczyciela. Jedynie w przeszłości, przedwiecznej przeszłości, zbyt krótkiej, by wytworzyć świat w odpowiedzi na stworzenie, wydawało się, że świat ten powstał. Tak bardzo dawno temu, na okres tak króciutki, że w pieśni nieba nie została puszczona ani jedna nuta. Niemniej jednak w każdym nieprzebaczającym czynie lub nieprzebaczającej myśli, w każdym osądzie i w całej wierze w grzech, ta jedna chwila nadal przywoływana jest tak, jakby mogła zostać ponownie wytworzona w czasie. Trzymasz przed swymi oczyma przedwieczne wspomnienie. Ten zaś, kto żyje samymi wspomnieniami, jest nieświadomy tego, gdzie się znajduje. Przebaczenie jest wielkim wyzwoleniem z czasu. Jest kluczem do nauczenia się, że przeszłości już nie ma. Szaleństwo już nie przemawia. Nie ma innego nauczyciela ani innej drogi. Tego bowiem, co odczyniono, już dłużej nie ma. Kto zaś może stać na odległym brzegu i śnić, że znajduje się po drugiej stronie oceanu w miejscu i czasie, które dawno temu minęły? Jak rzeczywistym utrudnieniem w tym, gdzie on znajduje się naprawdę, może być to marzenie senne? Jest to bowiem faktem i nie zmienia się niezależnie od jego snów. On może sobie mimo to nadal wyobrażać, że jest gdzie indziej i w innym czasie. W skrajnym przypadku może sobie roić, że jest to prawdziwe i przejść od jałowych wyobrażeń do przekonania i, od szale, i do szaleństwa całkiem przeświadczony, iż tam, gdzie wolałby być, tam jest.
Czyż stanowi to utrudnienie dla miejsca, w którym jest? Czyż jakiekolwiek echo, które może słyszeć z przeszłości, jest faktem wobec tego, co jest do słyszenia tam, gdzie jest on teraz? I jak dalece jego własne złudzenia o czasie i miejscu mogą spowodować zmianę w tym, gdzie jest on naprawdę? To, co nie otrzymało przebaczenia, jest głosem wzywającym z przeszłości, która na zawsze przeminęła. Wszystko zaś, co wskazuje na jego rzeczywistość, jest jedynie życzeniem, by to, co przeminęło, mogło zostać ponownie urzeczywistnionym i być widzianym tu i teraz w miejsce tego, co rzeczywiście jest tu i teraz. Czy dla prawdy utrudnienie stanowi to, że przeszłość minęła i nie może ci zostać zwrócona? I czy chcesz zatrzymać tę napawającą lękiem chwilę, gdy wydawało się, że niebo znikło, a ty zacząłeś lękać się Boga i uczyniłeś zeń symbol swej nienawiści? Zapomnij czas przerażenia, który tak dawno temu naprawiono i odczyniono. Czyż grzech może oprzeć się woli Boga? Czyż to od ciebie może zależeć widzenie przeszłości i umieszczenie jej w teraźniejszości? Nie możesz się cofać. Wszystko zaś, co wskazuje drogę w kierunku przeszłości, wysyła cię po prostu w misję, której spełnienie może być jedynie nierzeczywiste. Taka jest sprawiedliwość, której uzyskanie zapewnił ci twój wszechmiłujący Ojciec i ochronił cię przed twą własną niesprawiedliwością wobec siebie. Nie możesz zabłądzić, bo nie ma innej drogi prócz Jego drogi i nie możesz iść nigdzie indziej, jak tylko do Niego. Czyż Bóg pozwoliłby, aby Jego Syn zabłądził, idąc drogą, która od dawna jest wspomnieniem minionego czasu? Ten kurs nauczy cię jedynie tego, co jest teraz. Przeraźliwa chwila w odległej przeszłości, teraz doskonale naprawiona, nie jest ważna ani wartościowa. Pozwól, by to, co zmarło i przeminęło, zostało spokojnie zapomniane. Zmartwychwstanie przyszło, by zająć jego miejsce. I teraz stanowisz część zmartwychwstania, a nie śmierci. Żadne przeszłe złudzenia nie mają mocy, by cię trzymać w miejscu śmierci, grobowcu, do którego Syn Boży wkroczył na chwilę, by natychmiast zostać przywróconym doskonałej miłości swojego Ojca. I jak może pozostawać skuty łańcuchami, które już dawno zostały usunięte i na zawsze znikły z jego umysłu?
Syn, którego Bóg stworzył, jest tak wolny, jakim Bóg go stworzył. Odrodził się w chwili, w której postanowił umrzeć zamiast żyć. I czyż nie przebaczysz mu teraz, ponieważ w przeszłości popełnił błąd, którego Bóg nie pamięta i którego nie ma? Wahasz się teraz między przeszłością a teraźniejszością. Przeszłość wydaje się czasem tak rzeczywista, jakby była teraźniejszością. Słyszysz głosy z przeszłości, a potem w nie wątpisz. Jesteś podobny do kogoś, kto nadal ma halucynacje, lecz brak mu przeświadczenia co do tego, co postrzega. Jest to pogranicze między światami, most między przeszłością a teraźniejszością. Pozostaje tu cień przeszłości, ale jest już niewyraźnie, choć niewyraźnie widziane teraźniejsze światło. Gdy je raz ujrzysz, nigdy nie będziesz mógł go zapomnieć. Musi cię wyprowadzić z przeszłości w teraźniejszość, w której jesteś naprawdę. Głosy cieni nie zmieniają praw czasu ani wieczności. Pochodzą od tego, co przeminęło i odeszło i nie przeszkadzają prawdziwemu istnieniu tego, co jest tu i teraz. Rzeczywisty świat jest drugą częścią halucynacji, że czas i śmierć są rzeczywiste i że mają istnienie, które można postrzegać. Zaprzeczenie temu straszliwemu złudzeniu zajęło tyle samo czasu, ile Bóg potrzebował, by raz na zawsze i na każdą okoliczność dać swą odpowiedź na złudzenia. Potem zaś już go nie było, by można go było doświadczać. Każdego dnia, w każdej jego minucie i w każdej chwili, którą każda minuta zawiera, po prostu ponownie przeżywasz tę jedną chwilę, w której czas terroru zajął miejsce miłości. I tak każdego dnia umierasz, aby żyć znowu, póki nie przekroczysz luki między przeszłością a teraźniejszością, która nie jest żadną luką. Tym jest każde życie, pozornym przedziałem między narodzinami a śmiercią i znów życiem, powtórzeniem chwili, która dawno minęła i której nie można ponownie przeżyć. I cały czas jest jedynie szalonym przekonaniem, że to, co się skończyło, nadal jest tu i teraz. Przebacz przeszłości i pozwól jej przeminąć, bo już przeminęła. Nie stoisz już dłużej na ziemi leżącej między światami. Zaszedłeś dalej i dotarłeś do świata leżącego u bramy niebios. Nie ma utrudnienia dla woli Boga, ani nie ma żadnej potrzeby, byś ponownie powtarzał podróż, która się dawno skończyła. Spoglądaj łagodnie na swego brata i patrz na świat, w którym postrzeganie twej nienawiści zostało przeobrażone w świat miłości.